Szanowni Państwo, projekt Nauka o zrównoważonym rozwoju dla małych i średnich przedsiębiorstw uwzględnia działania popularyzacyjno-edukacyjne i przybliża przedsiębiorcom aspekty oraz specyfikę zagadnień związanych ze zrównoważonym rozwojem i przede wszystkim przygotowuje przedsiębiorców do późniejszego raportowania E S G. W ramach pro-, projektu organizujemy wydarzenia reg-, regionalne w branżach budowlanej, recyklingowej oraz chemiczno-kosmetycznej oraz prowadzimy działania promocyjne promujące właśnie zrównoważony rozwój, czy to w przestrzeni medialnej, czy też właśnie poprzez publikację materiałów o charakterze informacyjno-poradnikowym. Jesteśmy również aktywnie zaangażowani w tworzenie partnerstw interdyscyplinarnych, które pozwolą w przyszłości kontynuować działania na rzecz zrównoważonego rozwoju dla małych i średnich przedsiębiorstw oraz także angażujemy się w, w kwestie związane z publikacjami. Ostatnio naszą efektem re-, realizacji projektu jest właśnie specjalny przewodnik po E S G dla małych i średnich przedsiębiorstw. W przewodniku znaj-, znajdziecie Państwo mnóstwo praktycznych porad oraz wskazówek doty-, do-, dotyczących realnych kwestii, które warto poruszyć w przedsiębiorstwach, takich jak monitorowanie wskaźników środowiskowych w kontekście bieżących potrzeb przedsiębiorstw.
Chciałbym, aby sektor M S P wyniósł przede wszystkim to, e, zrozumienie, że zrównoważony rozwój i E S G to jest inwestycja i wbudowanie przewagi konkurencyjnej, a nie koszt i obowiązek. Oczywiście regulacje unijne i krajowe dotyczące zrównoważonego rozwoju były, są i będą. Może rzeczywiście zostaną trochę zmodyfikowane w postaci pakietu Omnibus, czyli pakietu uproszczeń, ale to nie oznacza, że odejdziemy od E S G. Sektor małych i średnich przedsiębiorstw powinien zrozumieć, że aby otrzymać dobre, zielone finansowanie, aby pozyskiwać nowych partnerów biznesowych, aby nie wypaść z ła-, nie wypaść z łańcucha wartości, z łańcucha dostaw, musi dostarczać rzetelne dane w obszarze raportowania niefinansowego, bo jego partnerzy biznesowi, ci duzi, banki, instytucje finansowe będą nadal o to prosić.
Serdecznie zapraszamy do monitorowania projektu i do zapoznania się z bazą wiedzy oraz efektami re-, realizacji naszego projektu. Jesteśmy przekonani, że właśnie wiedza wypracowana w ramach, w ramach projektu pozwoli przygotować się i wdrażać zrównoważone stra-, strategie w wielu przedsiębiorstwach, nie tylko w, w trzech branżach, w branży budowlanej, recyklingowej oraz chemiczno-kosmetycznej, ale także będzie aplikowalna do innych sektorów gospodarki. Dziękuję bardzo.